No, witajcie. Wlazłem dzisiaj do wody na taką starą plażę. To jest moja trzecia dziurka. E, najpierw miałem jedną puszkę po konserwie rybnej, później miałem jakiś muchozolo, muchozol i teraz dwadzieścia groszy. E, sześćdziesiąty piąty rok. No zobaczymy, co, co tu jest. Do następnego dołka. Teraz wyszło kółeczko od plandeki. Idziemy dalej. Ołów. pięćdziesiąt gram. Ech, wyszło teraz jakieś stare kółko. No idziemy dalej. Wyszło teraz kapsel. Idziemy dalej. Co to jest? E, dziesięć centów. O, kawałek blachy. Tu mam sygnał sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć. Zaraz zobaczymy, co tu jest.
Kurczę, jakiś nit, których już tu znalazłem ze sto pięćdziesiąt. Jakieś łebki od nitów chyba to są. Tak mi się wydaje. To wygląda, jakby to urwane było. Nie wiem, co to jest. Chyba łepek od nita. No idziemy dalej. To mam czterdzieści sześć. Niestety. Jakaś jakaś nakrętka. I wyszło teraz jakieś kółeczko. A to jest od kluczy. No idziemy dalej. A teraz wyszedł taki długopis. Idziemy dalej. No i teraz wyskoczyło dwadzieścia groszy. Współczesne. Idziemy dalej. Wyskoczyło dwa ziko. I jedziemy dalej. I z jednej dziury, z tej samej dziury, następne dwa ziko. Już cztery ziko. Idziemy dalej. I tu na z tej samej dziury dalej sygnały tu są.
pięćdziesiąt. No nic. Chyba coś małego jest. A trzeba pięćdziesiąt teraz trafić. Nie mam siatki, to przelatuję. Jest pięćdziesiąt groszy. Jeszcze coś jest? Ja już nie mam. Ja już mówiłem dziesięć centów. E, dziesięć groszy. Halo? Mam sygnał pięćdziesiąt cztery. E, Zawleczka. Zrywka jakaś. Idziemy dalej. No i wyszła zawleczka. Jest zrywka. Kurczę, się zawsze mylę. Idziemy dalej. No i krótkie podsumowanie. To, co dzisiaj udało się znaleźć. A to jakieś kapsle, jakieś druty, szpilka, jakiś kawałek metalu, druciki, zrywki, ołów wędkarski, takie kółeczko od plandeki, tenity takie, nakrętka. No i tutaj dwa złote, dwa złote, dwa pięćdziesiąt, dwa siedemdziesiąt, dwa osiemdziesiąt trzy, cztery osiemdziesiąt trzy, dziesięć centów, eurocentów, dwadzieścia groszy sześćdziesiątego piątego roku.
A kółeczko od kluczy. No i długopis. Tu jeszcze jakiś, nie wiem, ciężarek czy co to jest. No nic więcej nie było, żadnych starszych monet nie było. To jest przechodzone. Jutro spróbuję w inne miejsce jeszcze podjechać. I zobaczymy, może coś padnie ciekawego. Dobra, to do następnego. Trzymajcie się. Hejka.